W dzisiejszym odcinku jestem dobrym dzieckiem, ale mój brat jest złym dzieckiem, czyli na przykład strzelali do mamy z shotguna i wiele więcej. I było naprawdę grubo, więc oglądaj do końca, jak dasz suba i lajka, to wrócą lekcje. Napisz w komentarzu, które dziecko lepsze, a przypnę ci serduszko, odpiszę. A, i wbicie na Discorda i dziękuję za szesnaście tysięcy nowych subów. Kochani, właśnie stoję obok mojego kochanego brata, mojej kochanej mamusi, która ma zamiar dać nam kilka rzeczy do zrobienia i ten dzień był naprawdę ciężki. Mam nadzieję, że to nie będą obowiązki. Nie chcę mieć żadnych obowiązków, ja po prostu nienawidzę obowiązków.
Okej, dzieci, idę popracować trochę na podwórku.
O kurczę, moja mama jest taka zajęta, ale ja po prostu kocham moją mamę. Zawsze ona się troszczy i sprawia, że jesteśmy po prostu szczęśliwi, dając nam najzdrowsze obiady.
Tylko nic nie zepsujcie! I zero ciasteczek!
Okej, mamo, rozumiem. O mój Boże, ja przecież nigdy bym nie oszukał swojej mamy. Tak bardzo ją kocham i robię wszystko, co w mojej mocy, żeby jej pomóc i upewnić się, że się nie denerwuje. A to jest mój brat, ma na imię Złe Dziecko i bardzo go lubię, bo bardzo się dogadujemy, bo razem dorastaliśmy i mówiliśmy sobie totalnie wszystko.
Hi, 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 hi.
Nie, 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 nie! Czy on idzie wziąć słoik z ciastkami?
Ukradnę trochę ciasteczek.
Nie, złe dziecko, bracie, nie! Naprawdę nasza mama się bardzo wścieknie i będzie naprawdę smutna. O mój Boże, kochani, moja mama akurat robi coś na zewnątrz i mówiła, żeby nie brać tych ciasteczek.
Ale to tylko jedno! Ty też sobie weź!
Okej, tak szczerze jestem troszeczkę przygnębiony i naprawdę chcę zjeść sobie to ciasteczko. Jest złe, ale dobra, wezmę.
<laughs>
<laughs> W porządku, moja mama na pewno nie będzie z tego powodu szczęśliwa, ale mam tylko nadzieję, że ona nas na tym nie przyłapie, <laughs> ale to jest dobre.
Hi, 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 hi.
Nie mów mamie, było super. A mój Boże, tak szczerze, to była naprawdę świetna zabawa.
A wiesz, co by dało nam więcej zabawy?
Co? O ludzie, on zawsze ma takie głupie pomysły, tylko żeby moja mama nie była wściekła.
Chodź za mną!
Gdzie my idziemy?
Tutaj na dół!
Mój Boże, złe dziecko zabiera mnie gdzieś, nawet nie wiem, co my tutaj robimy naprawdę. Moja mama naprawdę nie będzie z tego szczęśliwa. Nie wiem, czy sami powinniśmy wychodzić z domu, trochę się boję. Ja nie mogę, nie wiem, co w tej chwili nawet robimy, trochę się boję tego.
Zobacz ten samochód!
Uuu, to jest dosłownie jakiś Ferrari albo Lamborghini czy coś takiego. Wow! Tak, super jest!
Weźmiemy go
i pojeździmy nim! To brzmi jak okropny pomysł.
Znam właściciela tego auta! Powiedział, że wszystko w porządku! Nie martw się!
Tak szczerze mam trochę do tego wątpliwości, znaczy mój brat powiedział, że go chyba zna. Mam na myśli, czy mama nie będzie zła?
Nie!
Okej, w porządku, chyba mogę zaufać bratu w tej sprawie. Facet pozwolił na mnie prowadzić, więc chyba będzie dobrze.
Idź jechać! Okej, dobrze, zrobię to. Okej, mam nadzieję, że będą kluczyki w tym samochodzie i naprawdę się o to martwię. Ja nie mogę, nie bardzo umiem jeździć, bo jestem jeszcze dzieckiem. Okej, dobra, chyba mogę jechać, są kluczyki w środku. Ja nie mogę, ja jestem taki mały, że nawet nie mogę sięgnąć stopą do pedała. O ludzie, jestem taki mały.
Hej!
Aaaa!
Wysiadaj z mojego samochodu!
Aaaa, ja nie chciałem! <laughs>
Ty idiotyczny dzieciaku!
Ale ja nie ukradłem tego samochodu, zostałem do tego zmuszony przez brata.
Dzwonię do twojej mamy!
Aha, nie, on dosłownie zadzwonił teraz po moją mamę. O, o nie, ona tu właśnie podeszła, ona tu jest.
Proszę pani!
Aha, bracie, dlaczego?
On próbował ukraść mój samochód.
Goti! Kradzież jest zła!
Ale ja byłem do tego zmuszony. To jest złe i idiotyczne dziecko.
Dokładnie to złe dziecko!
Dajcie spokój, ja przysięgam, że jestem dobrym człowiekiem. Ja zostałem do tego zmuszony, przysięgam. O mój Boże, mój brat przyszedł.
O mój Boże! Co się dzieje? Goti, jak mogłeś?
Nie, on dosłownie teraz kłamie, jakby nie wiedział, co się dzieje. I jesteś poważny?
Goti, dostajesz karę!
Mamo, nie mówisz poważnie, nie! O rany, ten tydzień był taki męczący, ale nauczyłem się pewnej lekcji. Myślę, że ty wiesz, że mam karę, ale nauczyłem się kilku rzeczy i zdecydowanie nauczyłem się, że nie można kraść czyjegoś samochodu i po prostu nie powinienem tego robić. Ale wiecie co, po prostu czuję, że to te złe dziecko mnie w to wciągnęło po prostu i to, to totalnie jest nie moja wina. O, moja mama przyszła, ciekawe co chce.
Wszystko brzmi dobrze. Muszę to powiedzieć moim dzieciom.
E, o czym ona mówi?
Dobrze, dzieciaki.
Cześć, mamo!
Robię wywiad dla telewizji na dole.
E, co? Dla telewizji? Wow!
Nie skocz na dół i nie sprawiaj kłopotu. Goti!
Eee, dobrze, mamo? Ale czekaj, dlaczego to jest skierowane tylko do mnie? Mam na myśli, że ja przysięgam, że ja nie jestem zły. O mój Boże!
Okej, idę na dół na wywiad.
E, moja mama jakiś wywiad w telewizji teraz, więc nie będę jej przeszkadzał. Wow, ona naprawdę tam robi jakiś wywiad dla telewizji. Wow. Dobra, ale postaram się jej po prostu nie przeszkadzać, bo ona tak po prostu powiedziała.
<laughs> Pobawimy się małpkami?
O tak, ja kocham po prostu tę grę, szczególnie kiedy jestem przygnębiony jak teraz. Kocham małpki.
Uhu,
U, e, u, e, u, e, u, e, u, e. <laughs> Naprawdę to jest takie zabawne.
To jest takie zabawne!
No dosłownie wiem, to uwielbiam się bawić małpkami. To jest jedna z moich ulubionych rozrywek.
A wiesz, co było jeszcze zabawniejsze?
O mój Boże, nie, znowu to samo. Eee, co?
Ogień!
Wow, co? Tylko troszeczkę. Nie wiem, czy to jest zbyt odpowiednie.
To jest w porządku! Chodź za mną! Po cichu!
Okej, w porządku, ale nie wiem, czy mu zaufać, ale dobra, niech będzie. O mój Boże, będziemy bawili się ogniem, musimy być naprawdę ostrożni. Okej, moja mama udziela tam wywiadu dla telewizji, musimy naprawdę uważać, żeby nie było widać nas na ekranie telewizora, bo to było naprawdę żenujące dla naszej mamy.
Cicho!
Jak to jest mieć dwoje cennych dzieci?
O mój Boże, oni dosłownie teraz się pytają o nas, to jest szalone. Okej, ale co my teraz robimy, złe dziecko? Y, mamy tutaj najwyżej jakiś kwiatek. Mam na myśli, że jak bawimy się ogniem, to powinniśmy robić to gdzieś na zewnątrz lub gdzieś, gdzie jest bezpiecznie.
Kocham ich bardzo, nawet jeśli czasem sprawiają kłopoty.
<laughs> Jest wtyczka na ogień na żądanie!
Nie, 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 nie!
Po prostu naciśnij ten przycisk!
Nie, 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 nie! Daj trochę ognia! O kurde, nie sądzę, żeby to działało w taki sposób. Nie sądzę, że to zadziała. Może spłonąć dom!
Nie!
Po prostu to zrób!
Będzie dobrze!
Okej, to jest mój brat, więc chyba mogę mu ufać w tej sprawie. Okej, o ile będziemy podtrzymywali ogień. Będziemy musieli podpalić jakiś kawałek papieru czy coś takiego. W porządku, zróbmy to!
Czasami są kłopoty, ale ich kocham. Oboje?
No.
Jeden to same kłopoty.
O kurde, ona mówiła o mnie! Ludzie, mam nadzieję, że ten ogień naprawdę będzie mały, a nie wielki. Ej, dobrze, to jest ta kartka papieru i ją zaraz spłoniemy. Ludzie, czuję się, jakbym był jakimś magiem ognia. Naprawdę nie powinienem tego robić. Ale powiedział, że wszystko w porządku będzie. Dobrze! Palmy to! Wow, jak się spaliło! Ja nie mogę, to było takie szybkie, naprawdę. Ej, poczekaj, bo tu jeszcze kilka iskier zostało na ziemi. Czekajcie, pójdę szybko po wodę, żeby to zgasić. Okej. Okej, dobra, wezmę to i teraz to zaleję. O mój Boże, mam nadzieję, że ta woda spowoduje, że te iskry znikną. O kochanie, proszę! O mój Boże, tych iskier jest coraz więcej! Ej, czy wy też słyszycie jakby taki trzask, czy coś takiego, taki szelest? O mój Boże, nie, podpaliłem cały dom! No nie! <laughs> Co się dzieje? Nie widzę samego siebie! Mamo! Pomóż! Mamo!
Mój Boże, nasz dom się pali! Ja nie mogę, to był taki okropny pomysł. Dlaczego złe dziecko pomyślało, że powinniśmy zrobić taką rzecz? To wcale nie była dobra zabawa. Od początku dosłownie tego nie chciałem. Dlaczego ja się zgodziłem? Cały dom płonie!
Kto to zrobił?
To był Goti! To nie byłem ja!
Co?
Mamy wszystko nagrane!
Ja przysięgam, mamo, to nie byłem ja! Okej. Dobrze, ja to zrobiłem, ale złe dziecko mnie do tego namawiało, żeby trochę ognia zrobić. Ja nie mogę, nie sądziłem, że podpalę tym cały dom.
Goti, masz szlaban na jeden miesiąc!
Nie, ja nawet tego nie zrobiłem!
<laughs>
Naprawdę nienawidzę cię, złe dziecko. To jest naprawdę do bani. Mój brat znowu dosłownie oszukuje i kłamie, a teraz jestem uziemiony na miesiąc.
Okej, muszę iść do pracy. Nie rozrabiajcie!
Okej, ten miesiąc był naprawdę trudny w końcu, ale przynajmniej nauczyłem się jednej lekcji, żeby nie korzystać z rad złego dziecka. On naprawdę doprowadza mnie do samych kłopotów i zamierzam robić tego, co on chce. Będzie dobrze, mamo.
Wrócę później.
Okej, mamo.
Okej, dobrze, w końcu można się zrelaksować. I jak mojej mamy nie ma w domu, to może przemycę sobie kilka snickersów. Myślę, że to nie jest aż takie złe. Okej, wyjmę sobie je z lodówki. Huu, bo normalnie mama nie, nie pozwala brać. Okej. O mój Boże, mój brat coś powiedział, tak mi się nie chce go słuchać.
Zagrajmy w gry komputerowe.
Ja nie mogę, zawsze daję się nabrać przez niego na jakieś głupie rzeczy. Kurde, okej, on ma tablet. A w jaką grę?
Brawl Stars.
W sumie dobra, muszę poćwiczyć trochę granie Leonem. Okej, ten pomysł nie jest wcale aż taki zły.
Wow!
Wow, czy on właśnie dropnął Spike'a z Megaboxa? Strasznie wariuje. O mój Boże, to niesamowite.
To było zabawne, ale...
O nie, znowu to samo.
Wiesz, co byłoby jeszcze zabawniejsze?
Kochani, naprawdę nie wiem, czy powinienem ufać mojemu bratu. Co? Jeśli on powie znowu coś w stylu, że powinniśmy podpalić dom, albo wyjść coś, czy coś ukraść, to totalnie powiem, że nie. Totalnie nie.
Imprezujmy!
E, co tutaj się dzieje? Co tu robi ten koń i te typy?
Po co nam rodzice?
Zabawa!
Wow! O kurde, dalej nie wiem, co tutaj się dzieje. Ja nie mogę nawet tego pokontrolować.
Impreza, impreza, impreza!
Rodzice są nam niepotrzebni!
Kto chce zostać sparalizatorowany?
Co? Sparaliżowany?
Tak, zróbmy to!
E, dlaczego oni chcą zostać sparaliżowani? Nawet nie wiem, jak to się czyta.
Chodź tutaj, dziewczynko!
Zrób to, proszę!
Co tutaj się dzieje? O mój Boże! On właśnie sparaliżował tą dziewczynę! Ja nie mogę.
O!
Ej, ja nie mogę, ta impreza wymyka się spod kontroli, ale wygląda na to, że wszyscy dobrze się bawią. Okej, wszyscy się dobrze bawią beze mnie, więc ja chyba też mogę dołączyć się do zabawy. To naprawdę fajne doświadczenie.
Strzelamy w tarczę z shotguna!
Oni mają strzelbę, to jest tak niebezpieczne!
Goti, potrzymaj tarczę!
Nie będę trzymał żadnej tarczy ochronnej do ich strzelania strzelby.
Teraz!
Okej. O mój Boże, nie wiem, jak to się stało, ale muszę to zrobić i trzymać tą tarczę, okej. On wycelował już we mnie tą broń.
Przygotuj się!
O, jestem tak zestresowany.
Trzy, dwa,
Aaaa!
jeden!
A, o mój Boże, mama przyszła, jest tutaj, o mój Boże.
Hej! Przestań!
Ohoho!
Hej, mamo! To był pomysł Gotiego!
Co?
To nieprawda! Widziałam wszystko!
Uhu, wreszcie moja mama poznała prawdę. O mój Boże, mamo. Czy w końcu zrozumiesz, że to on winiał mnie o jego zbrodnię? Dosłownie w końcu może uda mi się uziemić mojego brata. W końcu.
Duży, duży, duży problem!
O kurczę, prawdopodobnie dostanie jakąś karę na miesiąc lub dwa miesiące bycia w domu. W końcu mogę się zemścić!
Idziesz do szkoły dla dobrych dzieci!
Nie!
Słuchajcie, mój brat poszedł do specjalnej szkoły tylko dla dobrych dzieci i teraz jest naprawdę dobrym dzieckiem. Kocham moje dobre dzieci! Tak naprawdę to żadne dziecko nie jest złe, tylko są po prostu niektóre z dzieci niezrozumiane i dlatego nie nazywaj siebie na przykład złym dzieckiem. Dziękuję wam za oglądanie mojej historii na Brookhaven z moim złym bratem i ja, jako dobry brat oczywiście. Na brookhaven kropka p l zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem. Dobrze, że wszystko się dobrze skończyło. Cześć! Do, y, do środy.